Psalm 87. Syjon, miasto Boże i ojczyzna narodów. Podwaliny jego na górach świętych. Jahwe umiłował bramy Syjonu ponad wszystkie siedziby Jakuba. Chwalebne rzeczy wypowiedziano o Tobie, miasto Boże. Rahab i Babilon poczytują za moich wyznawców. Oto Filistea i Tyr oraz Kusz. Tam się oni narodzili. O Syjonie zaś mówią, każdy się tam narodził, a On Najwyższy utwierdził go. Jahwe policzy w spisie narodów, ten się tam narodził. A one śpiewają w tanecznym korowodzie wszystkie moje źródła o Tobie.